Siema, to ja Pulancix, a dzisiaj witam Was z nowym kontentem, jakim jest LEGO. Dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić bardzo fajne figurki z Indiana Jonesa. Od razu mówię, że nie są jakoś idealnie dopracowane, więc no sami wiecie. Zapraszam do oglądania. Trzeba jednak zacząć od głównego bohatera, więc postanowiłem, że wezmę te oto nóżki z Ninjago, ten tors z Ninjago, któremu wymieniłem rączki. I teraz czas na główkę. Postanowiłem, że wezmę główkę taką oto jakiegoś złego ziomeczka, nawet nie wiem, kogo to jest, tylko po prostu ją znalazłem i uznałem, że będzie dobra. Wziąłem włoski jakiegoś ziomeczka, też nie wiem, kogo to były włoski. I teraz czas na jego broń. Uznałem, że wezmę broń normalnego Indiana Jonesa, a on go, sami wiecie, skąd ją wziął. No, teraz czas na jego sprzymierzeńców. Długo myślałem, kogo tutaj zrobić, aż w końcu wpadłem na szare spodnie. Wiem, bardzo mądry wybór. Do tego bluza z jakiego ziomeczka z Lego City, stylowy plecak, główkę jakiegoś ziomeczka, też nawet nie wiem, kogo to jest. I czas na pewną rzecz, na pewno nie włosy. Dobrze, w ten sposób właśnie powstał Sallah. Kolega Indiana Jonesa. Jakby ktoś nie wiedział. Nie powiem, kogo wziąłem, ale na końcu się dowiecie. Wziąłem białe spodnie, tors z Lego Ninjago, chustę też z Ninjago i główkę niej. No i oczywiście do tego włosy. I tak powstała Marivo. Maviro? Nie wiem. Możecie mnie poprawić w komentarzach. Do czarnych spodni dodałem tors pingwina. Pyk. Wziąłem też takie coś, też od pingwina. Główkę z Lego City. Cylinder. Wchodź, dobrze. No i najważniejsza rzecz, czekajcie. Pistolet. Piu, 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 piu. Nie pamiętam, jak on się nazywał. To jest ten, co ukradł arkę Sprzymierzeńca, czy jak to tam miało. No i no, umarł niestety. Możecie przypomnieć mi, jak on się nazywał w komentarzach. A teraz czas na dwie figurki z Indiana Jones i Świątynia Zagłady. A więc wziąłem spodenki z Lego Ninjago. Do tego taki tort z Lego Ninjago, która ma Mariwo, czy jak ona tam miała. Do tego wziąłem kobiecą twarzyczkę i włosy Harumi z Lego Ninjago. I tak powstała, dalej nie wiem, jak ona ma na imię. Nie wiem, tak na serio możecie napisać. To jest ta, co podróżowała z Indiana Jonesem. No. Dobra, widzimy się na ostatniej figurce. Czarnych spodni dodałem kurtkę policjanta, nie pytajcie. Wziąłem też główkę Robina z Lego Nexo Knights. Znicze dla Lego Nexo Knights. Ten, kto wie, ten wie. Czapka. I tak oto powstał Shorty. Zaraz, zaraz. Coś mi tu nie pasuje. To ma być Shorty, a nie Tall Shorty. Czekajcie. No i teraz perfekt. O kurde. Sigma totalny. Nie wiem, co mu tu się stało, ale tam wiecie. Tego nie widać. Kto patrzy z tyłu? Totalny Sigma. Nie wiem, czy wiecie, ale to jest Sigma. No, podpalił ludzi. Palił Indiana Jonesa i jakiegoś ziomka. Dobrze. Zostawcie subskrypcję dla tego oto Shortiego. Czekajcie. Mam jeszcze jedno. The Rock Indiana Jones. Halo, ostrość. No, zostawcie i tak suba, lajka. Dziękuję wam za oglądanie. Możecie napisać, jak wam się podobało. Czekajcie. O. Możecie napisać, jak wam się podobało. Elo.